Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam pięć zdrapeczek po dziesięć złotych. Taki mały miksik weekendowy. Yy, wkład w dzisiejszy odcinek to jest pięćdziesiąt złotych. No i zobaczymy, co tam uda nam się dzisiaj ciekawego wydrapać. Zaczynamy od Lucky trzy siódemki. W bonusiku mamy cytrynkę. No a tutaj zobaczymy. Szukamy czterdzieści dwa, trójeczki, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery i dziewiętnaście. No to szukajmy. Mamy pierwsze czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, osiem, czterdzieści trzy i trzynaście. Dalej dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, piątka, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem. Połowa pusta. Mamy teraz dziewięć, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, trzydzieści sześć i czternaście. czterdzieści siedem, siedemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa i trójeczka. O, jest wygrana w ostatnim, ostatnim polu. Ostatnia szansa i dała nam wygraną. To co tu mamy? No mamy dyszkę, także zwrocik na pierwszej zdrapce. Literki B potwierdzają. No fajnie. Zobaczymy drugą zdrapeczkę. Nasz pan Bond. Tu będziemy szukać dziewiętnaście, jedenaście, czternaście, trzydzieści i szesnaście. Mamy trzynaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, dwanaście, piętnaście. Wszystko obok. Tu jest trzynastka, osiemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć. Ostatni rządek, dziewiętnastka jest wygrana. siedemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i piętnaście. To mamy jedną wygraną i tu <laughs> jest pięćdziesiąt złotych. No nie wierzę.
Oj, chyba lubię tego Bonda. Lubię tego Bonda. Dosyć często daje coś tam wygrać. Sprawdzamy bonus jeszcze. No w bonusie już jest zero, ale i tak dwie zdrapki i już mamy plusik. Bardzo fajnie. Literki H i numerek też mamy. No dobra, to jak tak dobrze nam idzie, to może i te boom trzy siódemki też coś dorzuci. Szukamy siódemeczek. Mamy cytrynkę, banany, koronę, koniczynę, bank, złoto, bank, dzwon, podkowę, garniec, koronę, jabłuszko, pierścień, arbuz, złoto, garniec, jest siódemka, nie wierzę, Trze- i druga <laughs> siódemka, trzecia zdrapka i trzecia wygrana. I tutaj mamy podwójnie. Dalej jabłuszko, sejf, pomarańcza, monety, diament, gwiazdka, pomarańcza, pik, banknot, winogronko, truskawka, ananasek, pik, banknot, pierścień, cytryna, gwiazda, serce, sejf, dzwon, winogronko, no i ostatnia gra, arbuz, worek i podkowa. No to sprawdźmy, czy to będzie dziesięć złotych tą, pod tą wygraną. No mamy dyszkę, czyli dwadzieścia złotych na zdrapeczce boom siedem siedem siedem. Gdzie są te kontrolne? Tu nigdy nie wiem, gdzie one <clears throat> się kryją. O, mam J, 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 a numerka poszukam sobie później. No dobra, to teraz codziennie tysiąc. Moja pechowa zdrapeczka. Rzadko wygrywam w niej cokolwiek. Zobaczymy jak dzisiaj. trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, trójeczka, piątka i czterdzieści dwa. Mamy siedem, dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć i trzydzieści sześć. Na razie obok. trzydzieści dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, czwóreczka, siedemnaście.
osiem, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery. Dalej jest sześć, trzydzieści dziewięć, jeden, dwadzieścia jeden i ostatnie trzydzieści jeden. No nie, ta zdrapka ewidentnie mnie nie lubi. I zostaje ostatnie pięćset tysięcy w diamentach. No i zobaczmy. Tutaj szukamy trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści, trzynaście i jedenaście. Mamy pierwsze trzydzieści jeden, osiemnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, czternaście. Czwóreczka, pięć, dwadzieścia sześć, trójka, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, siedemnaście. No i ostatni rządek jest piętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem i szesnaście. Więc dzisiaj niestety pusto, ale wynik i tak jest bardzo dobry, bo pięćdziesiąt złotych wkładu. Nasz James Bond już to załatwił. A tutaj mamy jeszcze dodatkowo dwadzieścia złotych i dyszka, czyli trzydzieści złotych. Jesteśmy na plusie. Bardzo miło, bardzo mnie to cieszy. Dobra passa trwa, oby jak najdłużej. Także dzisiaj dziękuję serdecznie. Zapraszam oczywiście na kolejne filmiki. Subskrybujcie kanał, komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć!